Legendy, które nigdy nie wygrały Złotej Piłki, część druga. Thierry Henry. Francuz aż pięciokrotnie był w najlepszej piątce plebiscytu. Najwyższe miejsce zajął w dwa tysiące trzecim roku, ustępując jedynie Pawlowi Nedvedowi. Dwukrotny zdobywca Złotego Buta, mistrz świata i Europy, do dziś uważany jest za jednego z najlepszych i najbardziej kompletnych napastników w historii futbolu. Paolo Maldini. Legenda Milanu. W konkursie Złotej Piłki najwyższe miejsce zajął w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku, w którym wygrał król strzelców mundialu Christo Stoiczkow. Trzecie miejsce po sezonie, w którym poprowadził ekipę do Mistrzostwa Włoch i zdobycia Ligi Mistrzów, pokazuje, jak bardzo obrońcy są w plebiscycie niedoceniani. Neymar. Brazylijczyk wielokrotnie był w czołówce plebiscytu, jednak za każdym razem konkurs wygrywali Ronaldo bądź Messi. Konkurowanie z tą dwójką, brak wielkich sukcesów z reprezentacją, transfer do mniej medialnej Ligue jeden czy kontuzje. Przyczyn braku złotej piłki dla Neymara jest naprawdę wiele. Manuel Neuer, jeden z niewielu bramkarzy, którzy zajęli w plebiscycie Złotej Piłki miejsce w ścisłej czołówce. Zdobycie Mistrzostwa Świata pozwoliło bramkarzowi znaleźć się na trzecim miejscu. Jednak w tych czasach nagroda niejako zarezerwowana była dla pary Messi-Ronaldo.